Witam Was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Diego. Tak jak widzicie, jest filmik ze specjalną dedykacją dla użytkownika, żebym się nie pomylił, MCfunMovies. Prośba o layout. Tak więc, drogi użytkowniku, jeśli chcesz zobaczyć, a co ważniejsze ściągnąć, jeśli Ci się spodoba swoje tło ode mnie, musisz wejść w link, który Ci podam w opisie. Następnie, kiedy już w niego wejdziesz, wybierasz, tak, super nazwa kokosek. Po prostu klikasz w kokossek.jpg i tak wygląda twoje tło. Może nie wygląda na razie zbyt zachwycająco, ale żeby zobaczyć już konkretny podgląd, <clears throat> przepraszam, musisz wejść w ustawienia kanału, tło, wybierz plik, gdzieś tutaj to było, jest. Musisz w zależności od komputera i prędkości internetu poczekać jakieś 30, niecałe 30 sekund na to, aż tło ci się załaduje. Myślę, że nie powinno to trwać zbyt długo. I tak jak widzisz, to już jest konkretny podgląd. I tak mniej więcej właśnie będzie wyglądało twoje tło, jeśli ci się spodoba. Może też wyglądać tak, jeśli używasz innego jakby rozmiaru przeglądarki, w sensie nie wiem, jak to nazwać, po prostu innego powiększenia. Ja używam takiego i dostosowałem tło do takiego rozmiaru. Tak więc przed chwilą Ci pokazałem, jak je ściągnąć. Proszę o odpowiedź w komentarzu lub prywatnej wiadomości. A co ważniejsze, ocenę, posługując się łapkami w górę lub w dół. Dziękuję za obejrzenie wszystkim. Zapraszam do komentowania, subskrybowania, łapkowania i oglądania innych filmików na moim kanale. Siemka!